Witajcie szanowni widzowie, oto przed wami BMW Z3 3-litrowe. Wierzcie mi lub nie, tam gdzieś pod tym śniegiem to właśnie ten samochód. Zaraz spróbuję go odpalić. Nie będę nim jeździł, tylko muszę się dogrzebać do kokpitu i go odpalić. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Mamy dzisiaj minus 13 stopni. W nocy było chyba 15, natomiast wczoraj, przedwczoraj było około 20. Także auto jest konkretnie przemrożone. Zobaczymy, czy ja się w ogóle dostanę do... Czy się w ogóle dostanę, kurczę pieczony, do środka tego bolidu. Spróbuję od tej strony, bo tam mamy Skodę. Sporo waży ten śnieg. Dobra. Muszę to dać jeszcze trochę do góry. Tak to wygląda w środku. Pod plandeką. Ło, zimno, wszystko zamarznięte. Szyby są delikatnie uchylone, żeby wilgoć mogła uciekać. Dobra, zobaczymy, czy odpali. Najpierw wyłączmy. Nie wiem, jak akumulator. Wow!
Kurde, ze strzału. No myślałem, że akumulator jest słabszy, ale widzę, że jest brzytwa, a przecież dawno nie uruchamiałem tego samochodu, dosyć długo stoi już na mrozie. Nie no, luks. Poszedł. Fajnie. Jak widać, maszynka zatrybiła. Nie będę jej długo grzał, bo to bez sensu. Popracuję sobie minutę i wystarczy. Jest spoko. A tędy się włamałem do środka. <laughs> Okej, odpalanie Cinquecento przy minus 20-stopniowym mrozie. Prawie 20, bo jest 19. Okej, ssanie wyciągnięte. Luz. Kręcimy. Oj, niepotrzebnie dodałem gazu chyba. Nie, chyba nic z tego.
Poszedł. Nie było lekko. Rozrusznik nie dał rady kręcić silnikiem w momencie, kiedy było ssanie zaciągnięte. Widocznie opory były za duże. Ale w momencie, kiedy wcisnąłem gaz na czas kręcenia i puściłem, załapał. No tak, człowiek się odzwyczaił od odpalania gaźnikowców. Taka sytuacja. Minus 20 stopni. No i parę dni postoju też robi swoje. Masakra. Grzejemy. Udało się otworzyć po paru minutach grzania. Zobaczymy, czy odpali sprzęcik. Ach, masakra. Co ten mróz robi z samochodami. Dobra, chwila prawdy. Cinquecento odpaliło. A Subaru? Poszło. Super. Okidoki, odpalamy Subaraczka przy minus 13 stopniach. O, już trzeba akumulator wymienić, bo ledwo kręci. Ale zapalił bez problemu. O, to mi się podoba najbardziej. Hehe. Odpalenie albo nie odpalenie. Ford Ka. Benzynka także powinien pójść. Minus 12 stopni. Ło, pięknie. Jak nowy.
Zafira B 1.9 8-zaworowy silnik, odpalenie przy minus w tej chwili chyba 12. W każdym razie w nocy.
Niedozwolonym wspomaganiem wróci w kwietniowym
O, proszę. Teraz mam minus 12, ale w nocy było trochę, trochę więcej na minusie. Dobrze, dwa razy podgrzejemy świeczki, więcej nie ma sensu. I jedziemy. O, prawie. Pięknie. Dodawałem trochę gazu. A, chodzi. Chodzi, bez problemu. Przy minus 20 ciekawe jakby było. Podejrzewam, że trochę trudniej. Dobra, odpalamy Audi po pół roku postoju. 2,5 TDI. 180 koni. Trzeba uważać, żeby tu nie wleść w jakąś pułapkę.
Możesz uprzedzić mnie, kiedy będziesz chełtał?
Wiesz co, długo stał. Najpierw włączę świece żarowe parę razy.
A uprzedzisz mnie przed chełtaniem, bo chcę silnik sfilmować.
No to już.
Czekaj, jeszcze nie. Jeszcze nie, bo chcę się ustawić. Dobra, już.
Słychać pompę powietrza. No i start. Całkiem nieźle jak na pół roku postoju. I temperaturę taką, no, poniżej zera.
Zawieszenie siadło, także trochę potrwa, zanim sobie wypozycjonuje się i wróci do normy.